Oli Bajki.
Dawno, dawno temu w pewnej wiosce na skraju lasu mieszkał ubogi krawiec z dwoma synami. Gdy bieda zaczęła zaglądać coraz częściej do ich chaty, ojciec powiedział synom, żeby szli szukać szczęścia w wielkim świecie. Moi drodzy synowie, coraz ciężej jest mi was wykarmić, więc nadszedł czas, abyście ruszyli swoją drogą i nauczyli się jakiegoś zawodu. Dobrze, ojcze, z samego rana ruszymy do miasta i rozpytamy rzemieślników, czy wezmą nas na swoich uczniów w zamian za strawę i miejsce do spania. Gdy nadszedł ranek, synowie wyruszyli szukać szczęścia w mieście. Starszy z synów zatrzymał się u stolarza i tam uczył się fachu, a młodszy znalazł praktyki u kowala. Drogi chłopcze, jestem bardzo zadowolony z twojej pracy. Niestety więcej cię niczego nie mogę nauczyć, bo całą moją wiedzę już posiadłeś i długo pracowałeś, aby się wprawić w fachu. Czas nam się rozejść, a ty możesz być z siebie dumny, bo zyskałeś nowy zawód i zostałeś stolarzem. Dziękuję, dziękuję za danie mi szansy, no i oczywiście za przyuczenie do tego zawodu. Czułem, że ten dzień w końcu nadejdzie, ale ja chciałem podziękować tym pięknym stolikiem, który zrobiłem specjalnie dla pana. Ach, dziękuję, jest przepiękny. Ja również mam dla ciebie prezent za tak dużą pomoc oraz za szybką naukę. Jesteś bardzo zdolnym chłopcem. Proszę, weź ten stolik, bo to jest niezwykły stolik. Za każdym razem, gdy powiesz: stoliczku, nakryj się, staną na nim talerze, sztućce i półmiski z potrawami oraz kielichy z napojami, które nigdy się nie kończą. Zobacz, stoliczku, nakryj się! O mamusiu, to niesamowite! Mówił pan prawdę. Dziękuję, dziękuję za ten cudowny prezent, mój mistrzu. Zasłużyłeś, młodzieńcze. Siądźmy i uczcijmy dzisiaj koniec twoich praktyk, a rano wyruszysz w drogę do domu. Dobrze, dziękuję. Jak ojciec to zobaczy, to nie uwierzy, że mam taki zaczarowany stolik. No, drogi chłopcze, wracaj zdrów do domu, szerokiej drogi i do widzenia. Dziękuję, dziękuję jeszcze raz za wszystko. Do widzenia.
Jeszcze długa droga przede mną. Zaraz się ściemni. Obym zdążył dotrzeć do karczmy przed nadejściem nocy. Witam, czy ma pan wolną izbę? Chciałbym przenocować. Tak, tak. Może zaproponuję panu kolację i coś do picia. Dziękuję, ale sam pokój wystarczy. Dobrze. Widziałaś? Sam nocleg, nic a nic grosza więcej nie zostawi. Woli głodować. Ach, mężu, nie dąsaj się. Zaczekaj, zgłodnieje, to zmieni zdanie. Kochani, właśnie zakończyłem szkolenie na stolarza. Uczyńcie mi ten zaszczyt i zostańcie moimi gośćmi tego wieczoru. Zgłupiał czy co? Hehehe, myślisz, że jesteś milionerem? Młody się chyba szaleju najadł. Stoliczku, nakryj się. O, o, a, a co to? Zapraszam, jedźcie i pijcie do syta, nie krępujcie się. Bo skoro tak, to czemu nie? Niech żyje nowy stolarz! Tak, niech żyje! Co? Żono, widziałaś to? Co za czary! Muszę mieć ten stolik. No cudo, ale jak go zdobyć? Ja mam podobny stolik na strychu. Gdy młodzieniec pójdzie spać, zamienię stoliki, a on się nawet nie zorientuje. Świetny pomysł, ty to masz głowę na karku. Proszę, zapraszam. Oto twój pokój. Śpij dobrze, a rano zapraszam na śniadanie w cenie pokoju. Jej, naprawdę dziękuję panu, jest pan bardzo miły. Dobranoc. Dobranoc. Teraz tylko poczekam, aż zaśnie i zamienię stolik. Ale jestem zmęczony, to był długi dzień. Stoliczku, będziesz tutaj koło mojego łóżka. Masz ten stolik? Słyszałam, jak już chrapie. Musiał szybko zasnąć po długiej podróży. Idź już, nie ma na co czekać. No idę, idę. Naprawdę śpi, byle cichutko.
Udało się. Mam, wszystko poszło po naszej myśli. Teraz ja schowam stolik, a ty zadbaj o to, żeby rano dostał syte śniadanie. Tak, tak, nie może odkryć, że podmieliliśmy stolik. Jak smakuje ci? Tak, tak, było przepyszne, a teraz czas mi ruszyć w drogę, bo długa podróż przede mną do domu ojca. Och, tak, tak, idź zdrów, szerokiej drogi. Dziękuję za miłą gościnę. Do widzenia. Do widzenia. O, słońce już tak wysoko. Czas na odpoczynek i na obiad. Bracie, to naprawdę ty? Co za szczęście! Chodź, siądźmy, właśnie miałem zatrzymać się na posiłek. O, o, oszalałeś, bracie? Co ty chcesz jeść w środku lasu? A więc tak, to jest stolik, który otrzymałem w nagrodę za dobrą praktykę u stolarza. A jest to czarodziejski stolik, patrz i podziwiaj. Stoliczku, nakryj się! No, chyba coś ci się nie udało. Nie rozumiem. Stoliczku, nakryj się! To, to pewnie karczmarz. Co? Byłeś w tej gospodzie? U tego cwanego karczmarza? No tak, było ciemno i byłem zmęczony, więc się tam zatrzymałem, a on zaproponował mi nocleg ze śniadaniem. Już wiem dlaczego. On po prostu mnie okradł i nie chciał, abym rano odkrył, że podmielił mój stolik. No to musisz tam wrócić i odebrać swój stolik. Ale jak udowodnię karczmarzowi, że to mój stolik? Przecież on się wszystkiego wyprze. Myślę, że mogę ci pomóc, braciszku. Co? Ale, ale jak? No wiesz, ja też ukończyłem kurs zawodowy i mój nauczyciel był ze mnie bardzo dumny. Zostałem kowalem, a jako prezent otrzymałem to. Co? Sakiewka? Ale jak może nam pomóc sakiewka? To nie jest tylko sakiewka. W tej sakiewce jest magiczny kij, który jak tylko go o to poproszę, to będzie bił do momentu, aż go nie odwołam. Dobrze, więc w takim razie chodźmy do karczmy. Nie, bracie, poczekaj. Pomyśl, jeśli pójdziesz ze mną, karczmarz cię rozpozna. No to co ja mam zrobić? Ty tutaj poczekaj na mnie, a ja idę zapytać o nocleg w karczmie. Już moja w tym głowa, żeby wrócić z twoim stoliczkiem tutaj. Mam dobry plan. Do zobaczenia wkrótce.
Dobrze, bracie, dziękuję. Do zobaczenia, będę tu na ciebie czekał. No to chciwy karczmarzu, uważaj, bo nadchodzę nauczyć cię rozumu. Dzień dobry, proszę o ogromny obiad, tylko taki, żebym się naprawdę najadł. A gdzieś ty był, że tak wygłodniałeś? A wędruję po świecie i widziałem rzeczy, jakie wam się nie śniły. Krainy tak bogate, że aż ociekały złotem. O, opowiedz nam o tym. Dobrze, ale powiem wam, że te wszystkie skarby to nic w porównaniu z tym, co chowa mój worek. O, słyszałaś, żono? Muszę mieć ten worek. Hmm, tylko jak go mam zdobyć? Spokojnie, mężu, cierpliwie czekaj. On się zmęczy, w końcu go zdobędziesz, tak jak ten zaczarowany stolik. Lepiej go nakarm. Masz rację. Młodzieńcze, zapraszam do stołu. Dobrze, tylko niech się pan pośpieszy. Stoliczku, nakryj się. O, ile jedzenia! Dziękuję, dobry człowieku. Jedz do syta. Karczmarzu, a czy masz może wolny pokój? Tak, tak, jak zjesz, to cię tam zaprowadzę. Proszę, to tutaj. Jest bardzo wygodne łóżko. Dziękuję, jestem taki zmęczony, że usnę w sekundę, nie będę czekał do wieczora. Tak, tak, śpij dobrze. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie. I co, i co? Żono, on jest bardzo zmęczony. Szybko zasnął. Hmm, może pójdę poszukać podobnego worka. Idź, idź, na strychu mamy stare worki, zupełnie takie same jak jego. O, słyszysz? Już chrapie. To idę najpierw zabiorę jego worek, a później podmienię na ten, co mam na strychu. A ty wracaj do kuchni, bo go obudzisz. Tylko po cichu. Bij, kiju samobiju! A, ratunku, ratunku, co to? A, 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 cóż to, czary jakieś? Każ temu przestać, litości młodzieńcze. Au, to boli.
Przestań bić, kiju samobiju. Ha, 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 ha. Karczmarzu, oddaj magiczny stolik mojego brata. Jeśli nie zrobisz tego, o co proszę, każę kijowi bić od nowa. I tak łatwo go już nie odwołam. O, o nie, to, to oddam, oddam, tylko niech ten kij, niech ten kij już nie wyskakuje z tego worka. Bracie, wróciłem i odzyskałem twój stolik. Dziękuję ci bardzo. Jak udało ci się sprawić, że karczmarz oddał stolik bez walki? To za sprawą mojego kija. Mówiłem ci, że jest magiczny i za każdym razem, gdy mu rozkażę, wyskakuje z worka i bije, aż go nie odwołam. To naprawdę musi być magiczny kij. Cieszę się, że cię spotkałem, ale teraz wracajmy do domu ojca. Ojcze, wróciliśmy. Jak się masz, ojcze? Moi synowie wrócili. Opowiadajcie, jak wam poszło w mieście? Wyuczyliście się zawodu? Tak, ojcze, ja zostałem stolarzem, a w nagrodę za wzorową naukę otrzymałem to. Co? Taki mały stolik? Ojcze, to nie jest zwykły stolik, spójrz. Stoliczku, nakryj się. O matko i córko, a co to czary czy co? To, to magiczny stolik. Tak, ojcze, już nigdy nie zaznamy głodu. A ty, mój młodszy synu? Ja zostałem kowalem, ojcze, i również bardzo dobrze się sprawowałem. Za to dostałem worek. E, worek? Taki zwykły worek? Nie, ojcze, w tym worku jest kij. To jest magiczny kij. Za każdym razem, gdy mu rozkażę, bije wroga, aż go nie odwołam. Od teraz zawsze będziemy bezpieczni. Moje kochane dzieci, jestem z was taki dumny i cieszę się, że wreszcie wróciliście. Synowie i ich ojciec zaprosili rodzinę i sąsiadów na wielką ucztę i świętowali ich powrót i zdobycie zawodów do białego rana. A morał z tej bajki jest taki, że warto być pracowitym, uczciwym oraz mądrym. A oszustwo i chciwość mogą przynieść jedynie kłopoty. I pamiętajcie, nie zawsze warto ufać każdemu na samym początku, bo może ktoś chcieć nas oszukać, tak jak mnie oszukał chciwy karczmarz. Ojejku, wybacz mi już, przecież dostałem nauczkę od kija.
Dziękujemy za oglądnięcie naszej bajki. Pa, pa!